Proszę pana, przed chwilą burmistrz Nowogrodźca mówił o otwarciu nowego zakładu. A co pan jako prezes strefy może powiedzieć pod Bolec Nauto?
To jest to, o czym mówił pan burmistrz Nowogrodźca, ogromny sukces. Trzeba państwu wiedzieć, że jest to pierwsza fabryka grupy kapitałowej Technonikol w Polsce. Zakład budowany przy ogromnych nakładach finansowych, zatrudnia też potężną ilość osób. Totalny sukces. Doszło do powstania zakładu, fabryki w ciągu bardzo krótkiego czasu. To są dwa lata i państwo widzicie to, co realnie się dzieje. Tu trzeba podkreślić, że ten sukces to jest sztab ludzi, to jest praca dialogu trójstronna i samego inwestora Kamiennogórskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i władz samorządowych, czyli pana burmistrza. My żeśmy negocjowali bardzo intensywnie. Rozmów możecie sobie państwo wyobrazić, jak bardzo, bardzo dużo, bo to jest od wydania decyzji wsparcia nowej inwestycji, czyli wydawała ją Kamiennogórska Specjalna Strefa w imieniu ministra właściwego, co było jak gdyby potężnym bodźcem w powstaniu tej inwestycji. I później był proces inwestycyjny, czyli w uzgodnieniu z panem burmistrzem, z przedstawicielem, dostawa mediów, lokalizacja i tak dalej, i tak dalej. Mamy sukces, z którego się bardzo cieszymy i nie jest to e, e, ostatni akcent naszej współpracy z grupą kapitałową Technonikol. Negocjujemy dalej, wiem, że powstaną e, kolejne e, lokalizacje na terenie Polski.
Dziękuję bardzo.